No witam, witam w kolejnym odcinku Bloonsów. Dzisiaj mamy do przetestowania nową małpkę, która coś mi świta, że parę lat temu, nie wiem, ze cztery lata temu pojawił się z tego odcinek, ale mamy tutaj Paragon i nie wydaje mi się, żebym ten Paragon wtedy wymaksował. Cosmic Monkey ona się nazywa, została zaktualizowana, pewnie usprawniona i zobaczymy, co tutaj będzie, jak to będzie wyglądało. Na pierwszy rzut oka, jak to sobie tak patrzymy, no to wygląda to po prostu jak przekolorowany bumerang, ok? Nie ma co tutaj ukrywać, ale Cosmic God to po prostu jakoś mnie tutaj yy, zaciekawiło. Postawmy sobie tutaj tego gościa w tym miejscu i wiecie co, szukałem jakiejś fajnej, kosmicznej mapy, na, nawet zrobionej przez ludzi i zgadnijcie co, no nic ciekawego po prostu tutaj nie znalazłem, więc jako jedyną rzecz wziąłem kosmiczną Ezili, albo bardziej Galaxili, bo tak się nazywa dokładnie ten skin. Wiem, wiem, to jest naprawdę e, mało, ale niestety e, czasami tak jest. Czekajcie, czy on po prostu nawala? Tak, on na razie nawala zwykłymi e, podstawowymi bumerangami. Mam nadzieję, że troszeczkę się e, tutaj rozkręci, bo wiecie, gdybym chciał wam pokazać bumerang, no to hej, postawiłbym tutaj bumerang. Ty, w ogóle on jest... Ej, ty, czekajcie, czy ta kosmiczna... Nie, dobra, one są tej samej wielkości. Z jakiegoś powodu byłem przekonany, że Cosmic Monkey będzie troszeczkę mniejszy od Boomerang Monkey. Nie wiem, dlaczego tak to e, tutaj jest, ale musimy postawić pierwszą farmę bananów, bo oczywiście, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ten paragon kosztuje milion e, i sam paragon kosztuje milion, a ja będę potrzebował jeszcze więcej kasy, żeby to wszystko zrobić. Oczywiście Ezili jest idealną bohaterką na late'a, z prostego powodu, bo ma fajną klątwę, na early też jest super, bo ma e, niszczenie ołowianych i camo e, balonów, więc tak naprawdę czego chcieć więcej? A, wiem czego. Łapki w górę od widzów, jeżeli oczywiście Bloonsy wam się podobają, a jeżeli jesteście tutaj nowi i nie chcecie przegapić kolejnych odcinków, no to upewnijcie się, że już subskrybujecie. Dziękuję każdej osobie, która to zrobiła, tak samo dziękuję każdej osobie, która kupuje coś z kodem flothar. Tutaj wszystkie rzeczy macie oczywiście w opisie, już nie będę powtarzał dzisiaj pięćdziesiąty raz. Dobra, postawimy sobie i tego gościa gdzieś tutaj powiedzmy, żeby powoli mi zbierał. W sumie mógłbym sobie dokupić paru, pyk, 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 pyk. A to o właśnie, ten kod bojowy, miecz... Nie, dobra, nie, nie, nie będę tego tykał. Nie, nie, jakoś tego nie, po prostu nie potrzebuję. Może jakąś insta małpkę. Ty, dawno nie stawałem insta małpek. Czy ja mam jakieś farmy bananów tutaj? Uuu, dwa zero cztery farma bananów? Mm, cztery jeden zero? Dobra, wiecie co? A są mi tam. Postawię, mówię, ja, ja kompletnie nie korzystam z, tej, z tego za bardzo, a przynajmniej troszeczkę mi to pomoże. Nie, nie to, żebym miał jakoś, wiecie, teraz trudno, bo, bo hej, mam double cash mode'a, ale y, wiem, że jest jakiś achievement, że muszę... A nie, to jest chyba na y, koopie. Y, to się pomyliłem w takim razie, bo chciałem dwie pieczenie na jednym ogniu po prostu upiec, czyli po pierwsze zrobić achievement, bo jest taki achievement, użyj stu mocy na trybie koop, tylko ja byłem przekonany, że to też będzie działało tutaj. I, a właśnie, ja muszę postawić jeszcze więcej tych Cosmic Monkey, bo Paragon przecież będziemy robili. No właśnie, kompletnie mi to wypadło z głowy. I czekajcie, o czym to ja mówiłem? No, że jest ten achievement i jeszcze jednocześnie ma mi to pomóc, więc spoko, niech będzie. Postawmy sobie kolejną farmę bananów w tym miejscu. Raczej nie będę ich wciągał, bo no nie, nie ma, nie ma za bardzo miejsca, tak? Na, na tej mapie, nie, zastanawiam się, gdzie ludzie. Może tutaj jakoś farmy budują, tutaj, w tym miejscu, może tutaj, nie wiem, to, to, to kompletnie nie ma znaczenia. E, dobra, postawmy sobie tutaj e, Spike Factory, żeby troszeczkę mnie supportowało Wiecie, jak balony będą się miały przebić, to nie, Spike Factory powie nie na mojej warcie i wtedy będzie super. Przynajmniej tak, e, te, tak sobie będę to powtarzał. E, dobra, weźmiemy sobie tą farmę dwa dwa zero, no i już, już zaczyna to spoko wyglądać. Na tyle dobrze to zaczyna wyglądać, że możemy postawić sobie... A właśnie, ja nie potrzebuję buffów, bo i tak prędzej czy później będziemy mieli ten paragon, na który nie działają buffy, a jedyny mod, mm, y, gdzie y, jakby można buffować paragony, bo już oczywiście gdzieś to miałem zapisane, że hej, coś takiego mogłoby być spoko, to okazuje się, że ten mod nie został zaktualizowany, więc jest jak jest. Dobra, Cosmic Rank Hit Camo Balloon. Aha, dobra, spoko. Cosmic Rank can damage all balloon type, spoko. I teraz będziemy strzelali dwoma rangami, nie ma problemu. Tutaj będziemy mieli, co to jest? Więcej przebicia i większy zasięg, pyk. O kurde, jaki duży zasięg! To jest w ogóle małpka magiczna, a na małpkę magiczną, nie wiem czy wiecie, jest bardzo fajna rzecz, czyli małpia syrenka, pod dolne drzewko, tak. Tylko no właśnie, nie ma sensu chyba tego stawiać, no bo z jednej strony, ja, o dobra, a wiecie co, ja, ja, jak jest miejsce, żeby ją postawić, to a może tutaj jeszcze jakaś małpia syrenka gdzieś tu w tym, na, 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 nie, dobra. Będzie mały problem, żeby ją upchnąć. No to zrobimy w takim razie tylko podgórne drzewko, bowiem e, tu jest dolne drzewko oczywiście, ym, ulepszając zdolności przebicia magicznych małpek, więc to jest, e, no to, to by się tutaj przydało, ale weźmiemy na razie i tak później to sprzedam, nie? To bardziej na takiej zasadzie, że e, mówiłem przed chwilą, że nie potrzebuję wcale tych buffów, bo i tak będzie paragon, a i tak postawiłem buffy, nie? Także, bo zauważyłem, że balony się trochę przebijają, więc mówię, co, coś trzeba tutaj zrobić. To ulepszenie kosztuje sto trzydzieści pięć tysięcy, to jest trochę dużo. No to w takim razie weźmiemy sobie Cosmic Pierce, czyli kosmiczne przebicie. E, teraz kosmiczne rangi mają większe, zwiększone przebicie. Ej, dobra. Ale to na razie wygląda dosłownie jak zwykły, najprostszy bumerang. To, to nie, nie, nie ma nic specjalnego. Proszę, żeby ten paragon był dobry, ok? Bo na razie to wygląda mega średnio. Jestem trochę zawiedziony, nawet bardzo zawiedziony. Tutaj mamy zwiększony zasięg. Wow, i zgadnijcie co, na trzecim tierze też mamy zasięg. Ability, throws a super powerful cosmic rank that seek bloons along the... Aha, czyli po prostu rzuca mega potężny kosmiczny bumerang, który będzie wyszukiwał y, tory, znaczy bluny na torze. Okej. I mamy teraz globalny zasięg na piątym tierze. Spoko. To przejdźmy sobie do tego tieru. Y, będziemy rzucali szybciej tymi kosmicznymi... E, kosmicznymi bumerangami. Tutaj będą jeszcze szybciej leciały, będą y, lżejsze i będą łatwiejsze do rzucania, cokolwiek to znaczy. Na czwartym tierze będziemy rzucali tak rangi to szybko, że one będą po prostu podpalane. Dobra, to w takim razie postawię ci tutaj farmę, bo widzę, że sobie troszkę, troszkę nie radzisz. I wróćmy na chwilę do tych farm, bo przez to, że się skupiłem na ulepszaniu właśnie tych gości, no to trochę zaniedbałem farmy. No i od razu to się lepiej prezentuje, także możemy sobie wrócić do ulepszania naszych małpek, albo bardziej użycia tej Umiejętności i chwila. To, to już był ten duży y, bumerang? To na, na, nawet nie zwróciłem uwagi. Dobra, ty masz dwa tysiące zbitych balonów, ty masz jedenaście tysięcy, ty masz dwa tysiące i ty masz czterdzieści pięć tysięcy. Ty, to naprawdę ładnie sobie radzisz z tego, co widzę. E, permanentny napój, tak, władca otchłani i tak naprawdę tego boga kosmicznego postawimy sobie tutaj. O, sześćdziesiąta runda i no... Hmm. Spodziewałem się, że jak wiecie, zbijał więcej, większość tutaj balonów. A czekajcie, bo to jest trzeci tier dopiero. Ja, dobra, to chwila, to teraz będzie e, tak naprawdę bił dużo. E, weźmiemy tobie zwiększone przebicie, czemu nie? I trzeba powybierać drugie drzewko. Tutaj będziesz rzucał po prostu szybciej. I tutaj, nie, nie potrzebujesz wykrywania. Nie, dobra, potrzebujesz wykrywania kamo. Bo ja w ogóle nie, na, nawet tutaj tego nie kupiłem. No to też weźmiemy po prostu rzucanie tobie szybciej. No, także mamy już prawie wszystko przygotowane, jeżeli chodzi o to. Teraz yy, wypadałoby postawić, hmm, chciałbym powiedzieć, że więcej farm bananów, tylko że problem jest taki, że ten e, farmer, którego mam tutaj, no to nie za bardzo jest jakby miejsce, nie? Na kolejne te farmy. Ojejku, mógłbym tą Ezili przestawić, ale z drugiej strony ona ma już jedenasty poziom, więc średnio to się nadaje. Dobra, niech będzie tyle farm. No, najwyżej za pięć minut zacznę narzekać, o, jak wolno mi się kasa generuje, bo nie chciało mi się po prostu postawić więcej farm. No ale niestety jest jak jest. Także teraz y, kolejną rzeczą, y, którą chcemy zrobić, czekaj, boomerang. No i rzucił tym dużym bumerangiem, ja tego nie widzę, po prostu. Dobra, Cosmic Rank Incoming, czyli będziemy strzelali czterema y, kosmicznymi bumerangami. Dobra, mm, osiemnaście tysięcy zbitych balonów. Ej, dobra, i wygląd mu się trochę zmienił. On wygląda teraz jak alchemik, taki przekolorowany pod to. Ten, ten alchemik, tylko że w innym kolorze. Wow. Okej, no niech, niech będzie, no, no hej, z jakiegoś powodu ten mod po paru latach został zaktualizowany do najnowszej wersji, tak? Bo normalnie te mody, właśnie problem z modami, powiem wam, jest taki, że często one są robione na przykład na jedną wersję i to jest jakiś super modzik, ale później na przykład autor zapomina albo nie chce już aktualizować modów, albo po prostu już nie bawi się w modowanie gry i często te mody, wiecie, leżą gdzieś na po prostu starych wersjach. A tutaj, no, zostało to zaktualizowane bodajże dziesięć dni temu, więc trzeba po prostu to sprawdzić. No a tak, mamy globalny zasięg. I zaczął w końcu coś bić! Ładnie i wyglądasz jak ten. Jak bumerang pod górne drzewko. Tak, to jest chyba bumerang pod górne drzewko. Mam nadzieję, że się tutaj nie pomyliłem. No i co, ostatnią rzeczą, której potrzebujemy jest, jest sto czterdzieści trzy tysiące. Kupujemy Cosmic Mastera, że... Aha, Cosmic Master Throw Cosmic Rank, czyli rzucamy bumerangi tak szybko, że są podpalane. Ale czekaj, czekaj, czy ja mam lekkie déjà vu, czy to jest dokładnie ten sam opis? Shoot so fast that the Cosmic Rank or fire, the Cosmic Master Throw Cosmic... Dobra, to jest dokładnie to samo, tylko że jest i ta nazwa. No dobra. No i uwaga, mamy to. Cosmic Master, uuu, Cosmic God, dobra, zarąbiście. I wiadomo, ten paragon będziemy sobie ulepszali od minusowego poziomu, bo tak po prostu jest najlepiej. O, też ma nową, <laughs> też ma nową grafikę i wygląda jak bumerang, tym razem pod dolne drzewko. Tak, chyba to jest po prostu on. Oczywiście ikonka się nie zmienia. Wiadomo, to jest, mówię, ty, ja, ja mam z tym problem, ale jak widzę po prostu coś takiego, że nie ma takich ładnych grafik, nie? To, to od razu się po prostu negatywnie nastawiam. Ja przepraszam za to, staram się po prostu z tym walczyć, ale jest jak jest. Dobra, możemy sobie kupić tego Cosmic Goda i uuu, okej, będzie strzelał wieloma bumerangami. Hmm. Minus dwudziesty czwarty poziom, no trzeba będzie troszeczkę poczekać. Na razie nie widzę, żeby cokolwiek miało się przebić, także to jest jakiś tam e, plus, ale no ja bym chciał e, po pierwsze zobaczyć, do której rundy on dojdzie. Ezili na razie nie sprzedaję, ustawię ją po prostu na mocny i o, zwiększony zasięg, z czasem obrażenia działają dłużej, a bo ona zadaje obrażenia w czasie. No to to możemy już sprzedać, to możemy już sprzedać i to możemy już sprzedać, ale będę trzymał te małpki, no bo w razie czego, gdyby coś miało się przebić, to wiecie. E, o, czekajcie, mamy tą umiejętność, aha, tylko na jakiej zasadzie działa ta umiejętność? Sometimes the hand of the fate must be forced. Okej, czasami y, ręka przeznaczenia musi zostać zmuszona. Chodzi o to, że zmuszamy tego boga kosmicznego, żeby pokonywał balony. No, nie wiem, na pewno ten Bóg ma co, coś lepszego do roboty, no ale no, został tutaj zmuszony. Ty i czekaj, czekaj, czy ja dobrze widzę? On ma buffa tutaj, takiego. Okej, no dobra, sto siedemdziesiąt. Na razie, y, o nie, ja nie mam przygotowanej tej małpki na skipowanie rund, ale z drugiej strony, no byśmy skipowali w momencie, gdy on będzie miał setny poziom. Na razie ma minus dwudziesty czwarty, a i tak sobie nieźle radzi. Dobra, zainwestujemy. Czy będziemy... O kurde, ty... Mało, bardzo mało ulepszeń poszło. No i zobaczmy, jeżeli zainwestujemy milion, ile poziomów dostanę? Dwunasty dopiero. Yeah, w co ja się wpierdzieliłem? No, plusem jest to, że na razie nic się kompletnie nie przebija, więc to będzie na pewno e, potężna małpka. Niezbyt fajnie wyglądająca, ale na pewno potężna. Tylko, no, problem jest taki, że wiecie, to, tą kasę trzeba jakoś wygenerować tutaj, a <laughs> z moimi farmami okazało się, że jest duży problem. No i troszkę udało się nadrobić, a to dlatego, że kompletnie zapomniałem o inżynierze i o tym, że hej, przecież można sobie pobustować te farmy, więc powoli to robię. Mamy sto dziewięćdziesiątą drugą rundę, na razie nie widać oznak, żeby coś miało się przebić i po tym, no, pięćdziesiąty czwarty poziom będzie jeszcze lepiej. No i powoli będziemy ją doprowadzali do setnego poziomu i wtedy rozpocznie się oczekiwanie. Która runda będzie? Zapraszam do obstawiania, ja daję na pewno do sześćsetnej rundy, będę chciał tutaj sobie pograć. Jeżeli się szybciej wywali, no to spoko. Jeżeli nie, no to nie wiem, nie, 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 nie mam pojęcia. Na razie mówię, to jest kurde za mocna ta małpka. Ona, wiecie co? Jest jedno słowo, które opisuje tą małpkę. Ona jest nudna, okej? Dlaczego tak uważam? Bo to, to nie sposób ustawić wszystkie wskaźniki na maksa. U, maksymalne obrażenia, maksymalne przebicie, maksymalny atak speed, maksymalny zasięg. Fajnie, żeby to w, w jakiś taki sposób robić, żeby to sprawiało radość. A teraz ja patrzę na tę małpkę i mimo tego, że ona dotarła do tej sto dziewięćdziesiątej piątej rundy, to mam tak, a spoko, to bym wolał słabszą małpkę, ale lepiej zrobioną. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, czy nie, to jest tylko moja opinia, spokojnie, proszę, proszę mnie e, nie bić, ale no jestem troszeczkę nią zawiedziony. I uwaga, setny poziom paragonu jest i czy coś się zmieniło? Kompletnie nic. Poza tym, że możemy już rzeczywiście posprzedawać te wszystkie rzeczy i obserwować tylko i wyłącznie e, ten paragon. Chwila, czy jest jakiś klawisz odpowiedzialny za sprzedaż małpek? No, wydaje mi się, że jest coś, tylko teraz y, nie będę tego sprawdzał, ale tak na dziewięćdziesiąt pięć procent jestem pewien. Dobra, y, farmerze bananów, super się spisałeś. Zili sto czterdzieści dziewięć milionów, ale no widzicie, gdy tylko odpalasz jej umiejętność, to za-, widziałeś, co się stało? sto trzydzieści dziewięć milionów, od razu to wskoczyło, pyk. Możemy sobie oczywiście użyć ten jeden H P i dobra, Zili też nie jesteś mi tutaj już potrzebna, przepraszam bardzo. Tylko żebym teraz przypadkowo nie sprzedał po prostu tego paragonu, bo będzie trochę lipa. Dobra, i mamy właśnie trzysta osiemdziesiąta szósta runda. Yy, spoko, no to jest, mówię, na, na takiej zasadzie, że po prostu to akceptuję, ni-, nic więcej, <laughs> nic więcej nie, nie, na ten temat nie powiem. Troszkę dalej balony, przynajmniej opancerzone bady się przebijają, więc jest nadzieja, że nie będzie to trwało na przykład do właśnie tej sześćsetnej rundy. No i sześćsetnej rundy nie było, nawet pięćsetnej nie udało się wbić, czterysta dziewięćdziesiąta siódma. I w sumie nawet nie sprawdziłem, ile balonów zostało zbitych. A, no bardzo, bardzo, bardzo dużo. No ale mówię, no to jest, on wygląda po prostu jak zwykły Sun God przekolorowany. Na taki, to z jednej strony, wow, powinien, powinien się zachwycać, ale potężna ta małpka, ale z drugiej to, jak została wykonana, to sprawia, że po prostu y, nie czuję nic poza, okej, spoko. I pewnie wy tak samo ten odcinek y, ocenicie. Okej, spoko, był odcinek, zostawiłem łapkę w górę, mam nadzieję, że to zrobiliście. I co? Do zobaczenia w kolejnym filmie, który mam nadzieję, że będziemy testowali coś o wiele fajniejszego.